Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Niebianin i witam was w Battlefieldzie. Jest to nasz kolejny odcinek tutaj na mapce Wielki Bazar. Dzisiaj troszeczkę tak nietypowo, w poniedziałek nagrywamy. Godzina 18 zaczynamy. I jeszcze przy okazji tutaj dochodzą do nas jakieś osoby różne. No ale jest tak, no... O, fuck. Super. Na razie jest nas tutaj dość mało, ale to nic. <clears throat> Może z czasem tutaj przybędzie więcej osób. Jak tutaj widzicie, zacząłem używać wow, widzę, że tutaj nieźle coś się bawią. Come on, ludzie, ej, spokojnie. Ale to nie było zbyt miłe. <clears throat> Osób jest mało, to prawda. No, jeszcze wszystkie punkty nam zarąbali. Coś czuję, że nie będzie to zbyt dobry mecz. Ktoś tu siedzi. No tak. Dobra. Właśnie, jak zobaczyliście to już... <clears throat> Sorry. Dzisiaj troszeczkę jestem nie w stanie. Ale nagrywamy. Zauważyliście, że używam tutaj celownika noktowizyjnego. A tak mi się właśnie dość bardzo, no jakim cudem ja... Pierniczę, on do mnie strzela. Nawala we mnie jak cholera, a ja do niego strzelam i nic. Jest ktoś w stanie mi to wyjaśnić łaskawie? No come on! What the fuck? Czuję się jak normalnie na wojnie. No. Pierdziele, WTF. Kurde, dajcie mi spokój. Ja pierniczę. Właśnie to jest mój nowy sposób gry w Battlefieldzie. A jest on właśnie taki, że używam celownika noktowizyjnego. Z której strony, z której strony, z której strony? To jest takie dziwne, jest ich 6, a przy każdym punkcie jest ich po 4, no to troszeczkę niemożliwe. <clears throat> I też właśnie, to jest mój właśnie nowy tryb grania, że mam celownik noktowizyjny, tu stary mają aptekę, wow.
No to amen. Jest, fuck you, fuck you. Nie będę go leczył, bo tam siedzą. I ważne jest to, żeby zaznaczać wrogów Q. To jest bardzo ważne. Wtedy koledzy ich widzą i są w stanie ich zabić. A szczególnie mi się to podoba na mapce, na kanałach podczas deathmatchu. Tam wtedy się... <laughs> Z jednej strony nasze autko, z drugiej strony ich autko. No nie, to są jakieś jaja. <clears throat> Odrespimy się na tym naszym koleżku. Co tam ciekawego? Czy to nie jest przypadkiem ta strona, z której jest ich autko? Bo jak tak, to jestem w lekkiej dupie, że to... Go! Fuck! Nie widzę. Nie, no nie, nie! O, fuck. Shit. A to się fajczy. O, i amen. Dajesz. Ja sobie wezmę technika. Czy to tego to ja używałem, tak? Nie. Nie wiem, zaraz zobaczymy. Tam ktoś musi być. A jednak tam nikogo nie ma, tylko ktoś jest tutaj. Teraz zaznaczamy Q dla wszystkich. Odbijamy punkty. Dobrze, dobrze. Ludzi przybywa. To też jest bardzo dobre. Przecież tam nikogo nie było! <clears throat> Kurde. Nie przypadam za bardzo za tą mapą, ale niestety taka mi się wylosowała. Przecież nie będę ciągle nagrywał na kanałach. Chyba że chcecie. Kurde, od tyłu! Przecież tam koledzy byli. Dobra. <clears throat> Dobra, tam zrobimy zaporowe. Fuck. Bo skąd oni mają tyle granatów? No come on. No, jeszcze jeden. Następny. No i następny, super. No i jeszcze jeden. Co, może jeszcze macie?
No, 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 dawaj, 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 dawaj. Ale nie sam! Nie wiem, co ty robisz. Nie idź sam, nie idź sam. Uciekaj do góry. Co jest? BMP tu wjechało. Noż. Fuck. Ci ludzie zrobią wszystko, żeby tylko kogoś zarypać. <clears throat> Więcej dążenia do killa niż współpracy, że tak powiem. Co ja zrobiłem? Ej, dobra, dobra, mogą to rozwalić, mogą to łatwo rozwalić. Dawaj, no. Dawaj. <clears throat> Szybko. Gdzieś ty się zrespił. Tutaj, nie da rady, jak ty tutaj. A skąd oni mają nasze autko jeszcze? Fuck you, fuck you, fuck you, fuck you, fuck you. Uh-oh. Barierkę żem dziabnął. No co za fail. Oa! Nie wiem, czy ten materiał będzie się nadawał. Jakoś wątpię. A czy mi zawsze musi dobrze iść? Nie. Dlaczego? No ja nie wiem, no. To rozwalcie to dziadostwo wreszcie, no. Następny. Jakieś jaja. Łapaj to, lamo. Czy oni nie mają respa za nami przypadkiem? <clears throat> Raczej tak. Się pobawimy troszeczkę RPG. Chapaj to, lamo. Chcesz, chcesz? No dobra. Am, am, am. Wow. Nie, ja się wykończę. <clears throat> Nie ma szans. Przegrana.
W ogóle to ja zapomniałem sobie stoper włączyć. Noż. Pączka. Poczekajcie, poczekajcie, spokojnie, nie stresować się. Dobra, jedziemy. Tędy da się przejść? Da się przejść. <clears throat> Jak mi ktoś powie, że mam Javelina, a używam RPG, to chyba rozerwę na strzępy. Gdzie chcesz iść? Wypadł mi stąd. <clears throat> No tego punktu na pewno im nie oddam. Nie cholera. W życiu. I ktoś tu jedzie. Spadaj. Autko, no i patrz, no i tylko mają autko i już po nas. Co ja wam takiego zrobiłem, że się tak nade mną znęcacie, no? <clears throat> Czemu oni mają dwa autka? My tu nie mamy żadnego. Co jest? No tak, super. <clears throat> Rozwalimy im jedno, z jakimś cudem mają drugie, to jest dziwne. Mam zamiaru tam wychodzić. Jest zbyt ryzykowne. Niebek korzysta z sytuacji, rzuca się i przejmuje punkt. Myśli, że jest koksem, że się tak położył na widoku. O. Wyłączymy sobie laserek. <laughs> Jak to zobaczę, to będzie za zdrowie. Dobrze.
Pokazać mu się. Wytyfy! Jeszcze mnie zabił! No niemożliwe. No to może... Nie no. Nic ciekawego to nie ma. <clears throat> No! Super! No reps w takim miejscu, że ja pierdzielę. Co to jest? Aha, on chce pojazd. Nie ma tak. <clears throat> Matko, ile tu już osób jest? Kurde. A ja tylko lamię, lamię, lamię i jeszcze raz lamię. <clears throat> Teraz możecie zauważyć, że jestem bardziej rozgadany w takich grach Team Deathmatch na kanałach. Co ja mam z tymi kanałami? <gasps> I to tylko moje. La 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 la. Wypad! Wypad! Won mi stąd! Dobra, coś może zaradzimy. Strzelaj, strzelaj! Cofamy. Dawaj. Dobra, z przodu masz! Z przodu masz lamę. No i chodź, chodź. What the fuck? No jaki żal, no nie, no to są jakieś jaja. <coughs> Ojejku. Ja cię nie znam. Co jest, co jest, co jest, co jest, co jest, co jest, co jest? Aha, bo to jest potrójne, ja pierniczę, wytyfy. A żem się wkopał. No super. M4 jest potrójna, dobra. Nieudane. Nieudana gra. Rypać to. Nie jestem zadowolony z tej gry, ale chociaż dobrze, że mam Że nie mam tak dużo deadów. <laughs> Dobra, nie wiem, czy to wystarczy. To nasza gra. 17 minut, że niby to trwało. 17 minut? No tak około, nawet mniej, 15 minut. Słuchajcie, zrobimy tak. Zrobimy tak, że ja się z wami teraz pożegnam i za chwilę się widzimy w kolejnym odcinku. Tylko tym razem w jakimś Team Deathmatchu, ok? No. Także ja się z wami żegnam i zaraz wracamy. Trzymajcie się, cześć. O, nara, nara.